Ostatni tydzień naszego pobytu w Naples na kempingu. Zastanawialiśmy się z Elą, czy, czy w ogóle nam by się podobało tutaj w Naples i doszliśmy do wniosku, że chyba jednak nie. Jest tu za dużo ludzi i jakoś tak nie bardzo jest tu co robić poza chodzeniem na plażę. Może jakbyśmy w golfa grali, to byłoby lepiej. Ale nie gramy w golfa, więc właściwie co mielibyśmy tu robić? Nasze obozowisko, jak widać, dość ciasne. Naples leży w strefie właściwie subtropikalnej. Jedną z atrakcji w Naples jest ogród botaniczny, który jest zupełnie fantastyczny. A inną atrakcją jest ogród zoologiczny, który też jest fajny. Tak więc nie tylko jest tu rajskie wybrzeże, są tu również rajskie ogrody. Naples Botanical Garden założono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Utrzymuje się i rozwija nie tyle ze sprzedaży biletów, co z donacji od bogatych tutejszych emerytów. No, krótki paragraf w testamencie i ot twoje nazwisko ląduje na wieki na jakimś budynku albo mostku. Donor może sobie spoczywać w dumie i spokoju, a my wszyscy mamy z tego piękny ogród. Ogród prezentuje szereg odrębnych, tropikalnych ekosystemów i wszystko jest bardzo starannie wypielęgnowane. Wydawałoby się, że południowa Floryda nie ma wyraźnych pór roku, a jednak wiosna i tutaj dociera. Dobre dwa miesiące wcześniej niż w New England. Muzyczne huśtawki. Ludzie się huśtają, a huśtawki wydają dźwięki. Ela też skorzystała, ale nie starczyło jej cierpliwości na całą symfonię. A tak się robią banany.
A co?
Jesteśmy w Asian Garden koło Lotus Pool, czyli jeziorka lotosu.
Tak jest. Mam nadzieję, że nie każą nam pozycji kwiat lotosu przyjąć. Nigdy nie widziałem palmy z takim rozdwojonym pniem. Może warto wspomnieć, że spacery po ogrodach takich jak ten da się tu tylko uprawiać przez kilka miesięcy w roku. Tak jak teraz, w marcu, kwietniu. Potem zrobi się raczej ciepło. Dla niektórych wręcz przeraźliwie gorąco, takie trzydzieści pięć trzydzieści osiem stopni Celsjusza. Co gorsze, wilgotność powietrza osiągnie sto procent i to już jest trudne do zniesienia. Spacerować da się wtedy tylko od klimatyzowanego domu do klimatyzowanego samochodu, a potem od klimatyzowanego samochodu do klimatyzowanego sklepu. No może jeszcze na plaży da się wyżyć. Tak więc trafiliśmy tutaj o dobrej porze. To jest ten słynny afrykański baobab, tylko młody. A to jest mimoza. Zwija listki, jak się dotknie.
Orchidee, czyli storczyki. Jest tu ich rozszalałe bogactwo. Ela znalazła się w raju. Jumbo limbo. Tak wygląda.
Nie no,
Płyniemy na cruise. Nie wiemy, co nas czeka. Otóż czeka nas podróż takim statkiem po jeziorze Wiktoria. E, takim małym jeziorku Wiktoria. Na jeziorku jest kilka wysp, na których mieszkają sobie małpy i małpiatki. W języku angielskim są dwa wyrazy zamiast polskiego małpa. Mianowicie monkey to małpa z ogonem. Natomiast bez ogona to ape. To jest gibbon. Bez ogona, czyli ape. A to ma ogon, czyli jest monkey. Jakaś południowoamerykańska małpa, której nazwy nie zapamiętaliśmy. A to są lemury, czyli małpiatki z Madagaskaru.
Warunki mieszkaniowe mają tutaj niezłe, nawet nie każdego milionera stać w tych stronach na własną wyspę. Zupełnie nielegalny króliczek. Ciekawe, jak się tam przedostał na wyspę. Zupełnie dziki żółw w jeziorze Wiktoria. Z powrotem na lądzie. Zagroda zebr sąsiaduje z wybiegiem dla lwów. Ciekawe, czy to celowo, żeby zebry mogły bezkarnie wypinać się na lwy, a lwy musiały odbywać pokutę za przewinienia dzikich przodków. A to znowu gibon. Całkiem nieźle jak na swój wiek, podobno ma czterdzieści lat. A to jest całkiem dziki ibis. Figa, dusicielka w akcji. Żyrafy to zwierzęta kuriozalne. Mają nie tylko długą szyję, ale także długi język. Mają bardzo długą jeszcze jedną część ciała, ale tylko u samców. Szyja żyrafy to ulubiony przykład dla wyznawców przeddarwinowskiej teorii ewolucji niejakiego Lamarcka, że niby tak wyciągały szyję, aż im tak zostało. Darwin zaproponował inne wytłumaczenie, ale lamarkizm całkiem nie zniknął i powraca od czasu do czasu w rozmaitych pseudonaukowych teoriach. Ale to już historia do innego filmu. To ptaszysko siedziało od lat pięćdziesiątych zeszłego stulecia na szczycie billboardu Welcome to Naples przy wjeździe do miasta drogą czterdzieści jeden. Tukan. Famous Naples Toucan. Miał tu swoją zagrodę malajski tygrys, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku złapał za rękę pracownika zoo. Przyjechała policja i go zastrzeliła. Tygrysa, nie pracownika. Cheetahs, czyli gepardy, to najszybsze zwierzęta lądowe. Potrafią biec z szybkością do stu kilometrów na godzinę. Te tutaj nie mają się gdzie rozpędzić, więc tylko biedne spalają nadmiar energii, chodząc w kółko po zagrodzie. Ten jeden stracił kawałek ogona, czy co? Hieny cieszą się złą sławą. No, piękne to one nie są, prawda, ale podobno są inteligentne. Florida Panther to puma, czyli kugwar. Wydaje się mniejsza od swoich krewniaków z Kalifornii czy Meksyku. Florydzkie pumy są krytycznie zagrożone, nie wiadomo dokładnie, ile ich zostało. Orangutany z Borneo. Jest ich tu cała szczęśliwa rodzina w amerykańskim stylu, czyli samotna matka z trójką dzieci. Jest to gatunek srodze zagrożony wyginięciem w ich naturalnym środowisku, dlatego jest super, że te tutaj mają się dobrze.
Tak na marginesie wiele tutejszych zwierząt zwraca się tyłem do widzów, jakby chciały coś przez to powiedzieć. Kojoty zagrożone nie są, co więcej ich zasięg się rozszerza, wprowadzają się już do miast. A to jest mrówkojad, niestety odwrócony do nas tyłkiem. O, kapibara i pokazuje się profilem. O cóż, do czasu. Pora karmienia żółwia, a potem zawody w bieganiu. Prawdziwy tukan. Dziób ma chyba jeszcze większy niż ten historyczny z billboardu. Oczywiście żaden ogród na Florydzie nie obejdzie się bez aligatorów, legalnych rezydentów albo i nie. Na koniec wyjście przez obowiązkowy sklep z pamiątkami. U nas na kempingu też mamy małe zoo. A tu jaszczurka chce mnie wystraszyć. A to jakiś okropny smok. Ty, ona do samochodu wlazła, o kurczę.
Gdzie wlazła?
Do samochodu.
Jak to do samochodu?
Dobrze, że nie do naszego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Paradise Coast i południową Florydę. Za parę dni zwijamy Majdan i rozpoczynamy długą podróż powrotną na północ. Zajmie nam to z miesiąc, bo po drodze planujemy kilkudniowe przystanki w kilku ciekawych miejscach. Tak więc podróż przez Amerykę trwa.